Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału Seba Gaming. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, ale niezwykłym odcinku. Znajdujemy się w mieście Uppsala w Szwecji. I co? Pewnie domyślacie się, co tutaj robię. Otóż zakupiłem jakżeż ten piękny garaż. Tam o, widać przez okna. Siedzę w samochodzie. Jeżeli chodzi o znaczek, pewnie się domyślacie, co to jest za auto. Dam wam trochę pomyśleć. Ok, jeżeli nie wiecie, od razu wam powiem. Jest to, moi drodzy, nic innego jak Skoda Superb. Jadę do warsztatu, ponieważ, tak jak możecie zobaczyć, po lewej stronie pali mi się kontrolka check engine. Chyba gdzieś tutaj to było. Warsztat. Jest to oczywiście modyfikacja, moi drodzy, z warsztatu Steam. Więc podjedźmy sobie. Oczywiście w promocyjnej cenie kupiłem, bo widziałem, że się świeci check engine, więc po fajnych pieniądzach ją kupiłem. I będzie mi ona służyć do przemieszczania się między garażami. Jest to oczywiście też mod. Serwis. Co tutaj? Niby uszkodzenie ciężarówki. Widzicie, silnik 7%, skrzynia, podwozie, kabina, koła. Dobra, naprawiliśmy ją. I tak, Skoda Superb standard. 260 koni pod maską, 350 Nm, skrzynia automat sześciobiegowa DSG, czyli automat, no i zbiornik paliwa liczący 66 litrów. Fajnie, fajnie, moi drodzy, ona się prezentuje. Co wam mogę pokazać jeszcze? No tutaj jest standardowe, wiecie o co chodzi. Tutaj silniczek. Mamy akurat tego. W sumie możemy wymienić go na 2.0 TSI.
Aha. Skrzynia miałem do wyboru albo manual, albo sześciobiegowa DSG, więc wybrałem tą sześciobiegową. Jeżeli chodzi o środek, tak prezentuje się wersja standard. Pewnie powiecie, sam plastik. A ja mam tą ekskluzywną, że no ładniej i ładniej, moi drodzy, się prezentuje. No oczywiście kolor, wiadomo, co tu jeszcze. Jak tu teraz, moi drodzy, pozbyć się, bo ja chcę się pozbyć tych lusterek, tych nakładek. Czy ja mogę gdzieś to sobie ustawić? No bo główne lusterka to są te, a te są tak jakby na doczepkę. Tabliczkę to ja wiem, ale to... No w sumie taki to jest jakby główna lusterka, dobra, malowane. A ja tego nie chcę. No i dobra, moi drodzy, przejedźmy się. To jest taki odcinek króciutki, ponieważ zobaczmy, jak brzmi. Tylko sobie wyłączę o to. No, wnętrze prezentuje się bardzo fajnie, więc no mam nadzieję, że odcinki takie też Wam przypadną do gustu. O, ale ma kopyto. Przejedźmy się kawałek. No powiem, moi drodzy, nie polecam Wam grać, jeżeli gracie na klawiaturze. Przy mniejszych prędkościach jest do opanowania.
Ale co, tylko do 90 się rozpędza. No. No, moi drodzy, fajnie, fajnie się one prezentuje, te auto. No, zrywne jest. Delikatnie trzeba tutaj się operować z gazem, moi drodzy. Króciutki odcinek. Wszyscy mają Skodę, mam i ja, moi drodzy. No i tutaj w garażu ją sobie postawimy, zamienimy. No, tak jak możecie zobaczyć, to jest mój w pełni wyposażony garaż. Przełączmy się. Trochę opon jest, części, silniki, nawet jakiś komputer. No widzicie, to się nie otwiera. No ale tutaj, moi drodzy, ją postawimy. Jak będzie chciał nawet ktoś skorzystać.
No to wtedy może ją sobie pożyczyć. Ona będzie w garażu, tak jako auto zastępcze. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!